No. Dobra, dobra, weź pozdrów widzów. O. A jak to? Dobra. <laughs> Nie. Co to było? Nie. Ole, ale dostał. czternaście. piętnaście. No. Kurde. Ja mam piętnaście. A no. Wy, wy nie byli, wy nie byliście widzowie, bo, bo my to graliśmy ten i dopiero no teraz zacząłem nagrywać. To. Jak to? Dobra, ho grać, ho grać. Coś innego. No bo stary, gramy w coś innego. I widzowie, napiszcie w komentarzach, kto jest lepszy, Dawidox czy ja. Daj w reaktywację. Daj stary tu.
Oba. Ja tu stary lecę. Nie wiem jak ty. I, o, sorry. Już myślałem, że to pompa ta taka. Co jej nienawidzę. Co tak się ją naścią- co tak się ją naciąga. A chcesz pompę? A. No. Nic nie ma. O, tą pompę, tą pompę ja sobie wezmę. Nie, nie chcę. No i dobrze, stary. O, o właśnie o to mi pompę chodziło. O, mityczna skrzynka. Dobra. E, jeszcze nic, bo nic nie otworzyłem. Spaza! Legendarnego. Stary. Nie no, nie padasz, stary. Ja nie chcę zginąć z tym pazą, ale muszę ci pomóc.
Uciekłaś? Dobra, jaki fart. O! A ja mam też star snajpę, ale... To, to trzyma F N star. Dostał, dostał, dostał sto pięć. Biało. O! Chciał, chciał. Ja stary uciekam, sorry. Przepraszam cię. Stary. Nie wolno, nie wolno. Nie wolno kliknąć, stary. Nie wiem, stary. To stary na pewno nie są cheaterzy. No, może tak. Albo że im polcami. Mam nadzieję, że mnie nie znajdą, bo, bo, się, bo się normalnie jak ten, to normalnie będzie karamba. O, to są oni, stary. To są oni. Ja muszę, stary, uciekać. Ja, ja uciekam jak najdalej. Oni, oni wtedy ten, nie będą wiedzieć. No to prawda chyba. To chyba prawda. Digielek! Di, digl! Digl! Dobra. Ma, mam stare dwa bardzo rzadkie i mam stary ten. Czyli te niebieskie i mam stary... Mam stary spaza legendarnego. Edpek. Co? A ja mam też farta. Chyba razem mamy farta. Stary, chcesz digla? Digla chcesz?
Dam na R P K. Ma, boję, boję się, że, że oni tu przyjdą. Nie, nie no, jak oni tu przyjdą, stary, jeszcze raz, to, to oni są naprawdę stare, chyba cheaterami. Co nie? Tak mi się wydaje. Albo, albo Dawid, albo że widzieli ten. Z normalnej skrzynki trafiłem epickie. E, że, że, albo że stary, albo że stary, oni widzieli ten taki ten, co ten taki raft. Jakby, nie wiem, jak się to nazywa. No co jest? Co jest? Już mi dzisiaj nie idzie, stary, z tym budowaniem. Naprawdę. Chcesz digla tego bardzo rzadkiego? Weź. A chcesz epickiego? Ja stary, ja stary mam trzy apteki. O, dobra, no to mamy potrzeb, mamy sześć. Mityczna skrzynia. Mogę ja, mogę ja ją otworzyć? Może ci, może ci... Nie, ja mam lepszego farta, proszę. Mogę? A. Ja bym chciał takie coś. Mogę? Bo ja tak to, stary, lubię. Ma, mam dwa legendarne, stary, i jedno, i jedno epickie. Co jest? O, pa, Sigma tam jest. Pa, Sigma tam jest. No to naprawdę tam jest Sigma, stary. Sorry? Jak cię wybiłem, to sorry. A, R P G. Ja też, stary, dropa. Włożyłem i R P G trafiłem. My chyba mamy razem szczęście. O, witaj, witaj stary, witaj stary w klubie. Patrz. No to uciekamy?
To są, to, to, to nie są oni. To nie są oni, stary. To są oni. Ulecz! To są oni. Uciekaj. Ale stary, ale stary farta mamy. O, stary. Uciekaj. Jest! Chodź, chodź, chodź. Chodź. Weź, weź mojego spaza, weź tylko mojego spaza i uciekaj. Cheater, cheater. A mieliśmy takie stare, dobre rzeczy. Dobra, czterdzieści było. O, stary. Oni stary nas śledzą, oni stary nas śledzili. Co nie? No, ja, stary, chyba jeden procent jest taka, stary. Dobra, stary, dawaj. Nie, no nie gadaj, że twoja siostra to. Dobra, dawaj, stary. Nie, no nie wiem. Ej, te takie stare. A, już. I nie za. Ej, lecimy, ej, lecimy tak samo, co nie? Tylko ja lecę, tylko ja lecę tu, stary, znowu. Dobra, czyli ja ci zaznaczę. Nie, albo ty se zaznacz, bo ja chcę. Ale, albo ja lecę tam, lecę tam na tą wyspę taką. Stary, ale chyba raz mamy szczęście, to nie?
Co? No co? To nie jest Elka, stary. Stary, to, ale to jest takiej mega w innej wersji. Ja se też ją se kupię taką. Ja se też kupię tą. No to chodź na wyspę, stary, ze mną. Dolecisz, bo ja w ciebie. Nie, nie leci. Nie leci, stary, nie leci. Szybko, ty. A ja, ja, ja stary, ja stary nie, nie biorę tej pompy. Ja stary nie biorę tej pompy. Nie, bo ja mam biga. Mam lepszy. Pa, pa, pa. Makafaka, makafaka. Z normalnej skrzynki, stary. Legend... Patrz, pompa legendarna, stary. Ale nie, stary, my mamy razem szczęście. Dobra. Go, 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 go. Dziesiąty, siódmy. Ale ty masz ten. No to ja się tam otworzę. Ty się otwórz tam, ja, ja się otworzę tam. No to stary, ale my mamy stary i tak, tak. O, stary, mam typa. A to, to jest ten typ. Dead, dead. Y, tak, taka piłkarka, stary, co, co widziałem ją na tym. Dobra. Z normalnej skrzynki, stary. Z normalnej skrzynki mityczna, stary. Co to? Patrz, z takiej normalnej skrzynki mityczna. Ja tego nie rozumiem, stary. Ja chyba naprawdę szczęście. Ej, epickie! A, bo to jest ten. Dobra, no to ja idę z pleców. Dobra, ma mało jeden. Dead.
A? Jaka tego masa? Znaczy wziąłem dla ciebie aptekę, ale dobra. Nie, bo... Na później, na później, stary, na później. Masz, masz, masz. Nie, ja mogę ci dać. Nie, ma, ja mam. Stary, ale masz! To ognisko! Nie. A to po co ja wydawałem? A, patrz, stary, patrz. Stary, stary, no, z normalnej skrzynki, legendarna pompa, a tutaj z normalnej skrzynki. Mityczna, mityczny star z tego Midasa. Może ty też będziesz miał jakieś szczęście, co nie? Miejsce. Może ty też będziesz miał jakieś szczęście, co nie? Musisz mieć, stary, szczęście. Dawaj, stary, dawaj, stary, kupujemy wszystko, co się da do leczenia i stary lecimy. Na bitkę, na, na ten, na jakoś tam. Bo jeden dead, stary, jeden był dead, jeden był dead. Dobra. Ten, bigi, trzy bigi. Okej. I tutaj jedna apteczka. Dobra. Mam trzy bigi i trzy apteki. Ej, nie ma tu już nic. Dobra, zawrócimy. Chodź. A co jest, ty? Co? Siedzi sobie w krzaku? O, to jest ten typ, co ja go zabiłem, dobra. Nie. O, stary. Dobra, ja, stary, lecę. Nie, ale ja, ja cię idę chronić. Chodź do mnie, stary. Uciekamy, chodź.
O ty śmieć. Ja nie mogę, stary. Przepraszam. No, przepraszam. A chcesz... A chcesz prze... A chcesz przegrać, czy ten, y, czy wygrasz? Ile ma H P? O, stary. Dobra, chodź. Chodź tu, śmieciu. Ty. Ty, co zabiłeś Dawidowca. Chodź tu, śmieciu. Jak to, stary, mnie ten... Siemaniu, siemaniu. Giniesz, giniesz, giniesz. O ty śmieciu. Na, naj, najwie, największa szmata, jaką widziałem. Największa szmata, jaką widziałem. Dobra, dobra. Widzowie, my kończymy ten odcinek. Zostawcie lajka i subskrypcję. I, i trzymajcie.